Dzień dobry moi drodzy, oto kolejne przecieki dotyczące nowej aktualizacji do Pet Simulator X. Słuchajcie, jestem chory, stąd nie ma kamery i mówię całkiem niedobrze, ale usiądźcie tu wygodnie, bo naprawdę mam dla was naprawdę fajne informacje dotyczące świątecznego update'u. Zaczynamy od nowej mapy, która już jest dostępna w grze. Jeżeli jesteście sprytni, to tam wejdziecie. Ta nowa mapa już jest w sumie w gierce, nie trzeba, wiecie, robić jakichś super trików, tylko jeden jest sposób, żeby się tam dostać, o tym będzie w następnym odcinku. Dodatkowo, moi kochani, tak wygląda jeszcze kolejna, kolejny widok z tej nowej mapy. Tu mamy laskę Świętego Mikołaja, laskę cukierkową, jak zwał, tak zwał. Świat biały, co wskazuje na to, że to będzie mapa na świąteczny event, jedna z wielu. Co ciekawe, mamy też system, już pokazany system wiadomości w Pet Simulator X. Będziemy mogli wysyłać maile do wiadomości do innych graczy, a bo kto dostaniemy takie wiadomości od Prestona czy deweloperów, więc jest spoko. I jak widzicie, co rzuca się tutaj w oczy, to to, że będziemy mogli zdobywać, przesyłać komuś pety. Nie będziemy musieli być online, czy tam, żeby dostać peta. Możemy wysłać osobie offline też peta, więc jak widzicie, możemy wysłać żądanie, że potrzebujemy jakiegoś peta. Możemy dostać im tutaj dać opcję, że tylko huge przyjmujemy, tylko przyjaciele, wiadomości od przyjaciół i tak dalej. I wyrzut reject pets, czyli możemy odrzucić wiadomości, które zawierają pety o danej tutaj jakości. Tak wyglądają tutaj ten mailbox, skrzynka pocztowa. Mamy możliwość wysłania i gifty, odebrania giftów od widzów. To jest bardzo fajne i bardzo fajnie to wygląda. Co ciekawe, tak wygląda tutaj jeszcze jeden rzut. Gifts are delivered to players mailboxes, czyli jak widzicie, te wszystkie możemy wysyłać e, diamenty, możemy wysyłać pety, więc to jest naprawdę spoko opcja. I tutaj jak widzicie, żeby to wysłać jakiegoś gifta, trzeba zapłacić pięćset diamentów. Oczywiście to jest wersja robocza, więc może to być dużo droższe, albo Robux. Możemy też wysłać wiadomość danej osobie, więc naprawdę spoko i dla youtuberów, czy takich jak ja, jest bardzo fajna opcja, bo ja będę mógł wam wysyłać pety, jeżeli coś wygraliście, albo wy mi. Więc naprawdę spoko opcja. Dodatkowo coś bardzo fajnego, w plikach gry została znaleziona informacja, że mamy kolosalne pety. To są pety tutaj, jak widzicie. Jest to o wiele większy pet od, od peta Huge'a.
I słuchajcie, pet will always be much stronger than your best pet, czyli o wiele bardziej mocnie, mocniejszy, o wiele mocniejszy od huge petów będzie ten pet. Nazywa się też Titanic, czyli tytaniczny. Nie wiemy jeszcze, jaka będzie wersja robocza, czy to będzie, chociaż były też przecieki w ogóle z ukrytym huge petem. Jak tutaj widzicie, Titanic Cat, to jest już, możecie w Pet Index zobaczyć. Nie wiem, czy Preston to usunął, ale po update'cie tym wczorajszym Shiny było taki pet do zdobycia, no, że jest gdzieś w plikach gry zaszyty. Więc nie wiadomo, jak będzie się nazywał ten pet, czy to będzie koloseu, kolosalny pet, czy tytaniczny, bo tutaj jest jeszcze różnica, dowiemy się pewnie w przyszłym update'cie. To bardzo ciekawe i będzie ten pet o wiele większy od huge peta, więc ciekawe, ciekawa opcja. Myślę, że nikt się nie powstydzi takim petem. Co, co więcej, słuchajcie, jeszcze z news taki, że banki zostały wyłączone, więc to jest też, co pisaliście mi w komentarzach. Ja niestety no, jestem chory i też nie mogłem jakby szybko zareagować. Natomiast Preston na swojej, na swoim Twitterze napisał, że banki zostały tymczasowo e, interest, czyli kolekcja gemów z banku została wyłączona przez to, że ludzie sobie zdobywali nieskończoną ilość diamentów. Patrz, szukają sposobu, żeby wprowadzić ponownie te, te, te zdobywanie diamentów w ten sposób, ale może to być po prostu już nawet usunięte. Więc niestety taka, taka informacja tutaj jest. Zobaczymy, co się stanie, czy, czy może znajdą sposób, żeby jakoś zaradzić kopiowaniu, ale jeżeli po stronie serwera nie ma jakby zabezpieczeń, po stronie Robloxa, to, to raczej marne szanse, że to powróci. Słuchajcie, więc moi drodzy, to, że wprowadzają shiny pety, że wprowadzają te tytaniczne pety, te o wiele większe, to jest o wiele więcej do kontentu, czyli będziemy mieli zmiany na plus, będziemy mieli o wiele więcej rzeczy do robienia, bo zdobycie tych petów będzie oczywiście nie takie proste. Do zobaczenia, życzę Wam miłego